Margines błędów wyczerpany przez Bayern Monachium, przynajmniej na jakiś czas. Po ostatnim szczęśliwym zwycięstwie cztery do trzech nad Holstein Kiel, dziś w ramach dwudziestej pierwszej kolejki Bundesligi mecz z Werderem Brema, który jest początkiem jakże ważnego maratonu. W najbliższych trzech tygodniach Bawarczycy rozegrają sześć spotkań. I na omówienie pierwszego z nich serdecznie Was zapraszam w ramach serii Mia San Bayern. Miło Was widzieć po tej tygodniowej przerwie w nagrywaniu. Mieliśmy chwilę oddechu, zarówno my, kibice, jak i piłkarze, na to, żeby zastanowić się nad tym, co można zmienić. Myślę, że trener Vincent Kompany miał ból głowy po tym, co oglądał w ostatnich spotkaniach Bayernu, zwłaszcza że no, ta forma Bawarczyków po tej krótkiej przerwie zimowej zamiast rosnąć, niestety, ale wielu z Was, myślę, że zgodzi się ze mną, spada. A niestety dlatego, bo wkraczamy w decydującą fazę sezonu. Przed nami mecz z Werderem Brema, dwudziesta pierwsza kolejka Bundesligi. Co prawda jest bezpieczna przewaga wciąż sześciopunktowa nad Bayerem Leverkusen, ale jeżeli tutaj wkradnie się strata punktów, ta przewaga bardzo szybko może zakończyć się w stratę, zwłaszcza że no, Bayer Leverkusen nie popełnia tych błędów po prostu, a czekają nas jeszcze mecze bezpośrednie z czołówką i może być ciężko, biorąc pod uwagę ostatnie starcia z rundy jesiennej między Bayernem a chociażby Bayerem Leverkusen, czy w ramach Pucharu Niemiec, czy w ramach Bundesligi. No, dzisiejsze spotkanie Bayern będzie grał na Allianz Arenie, to o dwudziestej trzydzieści. Do tego meczu podejdziemy prawie z całym składem, tam Alphonso Davies będzie nieobecny i prawdopodobnie Leroy Sané i Serge Gnabry. No tutaj jeżeli chodzi o tych dwóch zawodników, to lekkie przeziębienie, ale z tego co się orientuję, trener chce dać im odpocząć, aby byli gotowi na mecz jednej szesnastej w Glasgow z Celticiem. To spotkanie już w przyszłym tygodniu. No a cóż, a jeżeli chodzi o pozostały skład, no to wiadomo, oprócz tych starych kontuzji, z którymi Bayern się boryka, między innymi Ito czy Pereca, no to nie ma za bardzo osób, które nie mogłyby zagrać i dzięki temu, co też podkreślał trener na wczorajszej konferencji prasowej, jest duża, dobra, zdrowa kadra gotowa do gry. Miejmy nadzieję, że w dzisiejszym spotkaniu zobaczymy Bayern odmieniony, bo to, co widzieliśmy w ostatnim meczu z Holstein Kiel, przyprawia o ból głowy, zwłaszcza po efektownej, jeżeli chodzi o wynik bramkowy pierwszej połowie i wyniku cztery do zera, no to ta druga, zwłaszcza końcówka, woła o pomstę do nieba. No Bayern w katastrofalnym stylu zagrał ostatnich czterdzieści pięć minut, a zwłaszcza ostatnie dwadzieścia i ostatnią końcówkę, gdzie dał sobie strzelić łącznie trzy bramki. Strach pomyśleć, co by było, gdyby mecz trwał dłużej, czy by nie zakończyło się remisem albo nawet i zwycięstwem. No tutaj błędy, jeżeli chodzi o obronę Bayernu, jak i o obsadę bramki, niestety są taką bolączką, o której ja mówię od początku tego sezonu i nie wiem, czy jest na to jakieś panaceum, jest na to jakiś sposób inny niż e, zmiana pewnych zawodników, a może i zmiana na stanowisku trenera, bo jednak trzeba by się zastanowić, dlaczego połowa zespołu nie jest w optymalnej formie. No, dzisiaj gramy z Werderem Brema, który zajmuje miejsce ósme, punktów trzydzieści. Po słabym początku sezonu podopieczni trenera Ole Wernera radzą sobie bardzo dobrze. W ostatnim spotkaniu wygrali z F S V Mainz jeden do zera i mają chrapkę na to, żeby urwać punkty Bayernowi. Tam też w tej drużynie jest komu zaskoczyć Bayern. No, myślę, że każdy już wie, że Bayern ma problemy, jeżeli chodzi o kontrataki i w ten sposób najłatwiej e, zadać ten decydujący cios. Myślę, że trener Kompany też wie, że należy się tego wystrzegać i dobrze byłoby jednak, żeby nie stracić w tym meczu bramki, tak jak to się zdarzyło w ostatnim, no bo mecz z outsiderem, no tak to trzeba nazwać po imieniu, a tracimy trzy bramki, to jest coś, co wydarzyć się nie powinno. Potem zdziwienie, że w Lidze Mistrzów są takie wyniki, jakie są. Cóż, to będzie próba generalna przed meczem z Celticiem. Też nie demonizujmy tego Celticu, bo to nie jest nie wiadomo jaka firma, no ale w obecnej dyspozycji Bayernu każdy wynik jest możliwy, dlatego dzisiaj chciałbym zobaczyć Bayern grający dużo lepiej niż w ostatnich spotkaniach, chociażby w Lidze Mistrzów czy w Bundeslidze. Taki, który da nadzieję na to, że jednak pewnie przejdziemy ten Celtic i pewnie awansujemy do jednej ósmej Ligi Mistrzów. No, dlatego dzisiaj liczę na trzy punkty i mimo wszystko na zwycięstwo w dobrym stylu, a nie tylko powiedzmy na prześlizgnięcie się po rywalu, jak to miało miejsce w ostatnich, w ostatnich meczach. Zwłaszcza że umówmy się, te bramki, które Bayern traci, to są bramki tracone w głupi, kompromitujący sposób, które nie powinny się przydarzać zespołowi na tym poziomie i mam nadzieję, że w końcu ktoś tam, e, zarówno w sztabie trenerskim, jak i wyżej, pójdzie po rozum do głowy i sprawi, zobaczy, że te problemy są jednak na tyle e, poważne, że jakąś receptę na rozwiązanie tego kryzysu znajdzie. Jeżeli chodzi o informacje okołoklubowe, ja powiem tylko tyle, że Alphonso Davies przedłużył kontrakt z Bayernem Monachium, odrzucił ofertę między innymi Realu Madryt. Przy okazji Neuer, Manuel Neuer, czyli bramkarz Dumy Bawarii, również zostanie o rok dłużej w Monachium. Wciąż rozmowy prowadzone są między innymi z Musialą i Kimmichem, a Mathys Tel wypożyczony do Premier League. Bayern za to wypożyczenie ma zgarnąć dziesięć milionów euro, a w przypadku pierwokupu do siedemdziesięciu milionów, także kwota, myślę, konkretna. Czy dobry ruch? Ja już odpowiadałem na jedno z pytań w komentarzach na ten temat. Wydaje się, że tak. Dobrze jest, żeby ten młody zawodnik grał, ogrywał się, zyskiwał doświadczenie na wyższych, w spotkaniach o wyższej randze, a nie tylko ogony przysłowiowe, jak tutaj miał to w Bayernie. Także liczę na rozwój tego zawodnika, bo myślę, że jeżeli on odpali i powiedzmy będzie taka wola, żeby ściągnąć go z powrotem do, do Monachium, no to będzie z niego duża pociecha. No a jeżeli chodzi o ściąganie do Monachium, to dołączył do nas Gabriel Vidović, także tak to się prezentuje pod względem transferów, wzmocnień i roszad w składzie. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Piszcie, jak Wam podobał się dzisiejszy mecz, jakie macie przemyślenia przed meczem z Celticiem. Oczywiście słyszymy się dosłownie przed pierwszym gwizdkiem już w przyszłym tygodniu. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, Was wszystkich do oglądania naszych social mediów. Znajdziecie nas na Xie, na TikToku i na Instagramie pod nazwą Bramkostrzelni. My widzimy się już w niedzielę w piłkarskim podsumowaniu tygodnia. Razem z Patrykiem omówimy to, co działo się w polskiej i europejskiej piłce. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, życzę dobrego wieczoru i do zobaczenia. Cześć!